Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chcieliśmy wszystkim sądeczanom, a w szczególności panu rektorowi, wszystkim wykładowcom Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nowym Sączu oraz naszym kolegom studentom złożyć najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, szczęścia, miłości, świąt w rodzinnej atmosferze i wszystkiego, czego sobie życzycie na ten nowy, nadchodzący rok, który na pewno będzie pełen wyzwań, nieoczekiwanych zwrotów akcji i wszelakich przygód, jakie tylko może doświadczyć student. Życzy całe koło dziennikarskie.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.